Radny Sławomir Bieńkowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Prezydencie, Państwo, Pani Prezydent. Ja mam takie pytania, Pana Prezydenta długo nie było, przebywał na urlopie, następnie sesja była odłożona z jednego miesiąca na następny i tych pytań się trochę zebrało. Między innymi jakieś 2 miesiące temu złożyliśmy w Pana sekretariacie prośbę o zorganizowanie spotkania z Panem i z Pana doradcą do spraw mieszkaniowych, Panem Lebiedzińskim. Przez te 2 miesiące no, nie wykazał Pan zainteresowania takim spotkaniem, a no chyba że Pan wybrał tą osobę na doradcę, więc nie chciał się Pan pochwalić swoimi planami. W każdym razie prosiłbym na przyszłość, jeżeli prosimy o jakieś spotkanie, to poważne traktowanie naszej prośby i takie spotkanie, jeżeli można, żeby się odbyło. Myślę, że 2 miesiące były odpowiednim terminem, żeby takie coś zorganizować. Kolejna sprawa to, ja nie wiem, czy pan pamięta, z którego okręgu pan został wybrany. To jest Małe Południe. Małe Południe kończy się na Kaliskiej, w połowie mniej więcej. I ta część, którą pan remontuje na Kaliskiej od strony Michalina, to nie jest pana okręg. A chciałbym panu powiedzieć, że pewnie pan powie, jest pan prezydentem wszystkich Włocławian, ale to Włocławianie z Małego Południa w pierwszej kolejności na pana oddali głos. I pan wybiera tą ulicę do remontowania. Tą część, która nie jest z pana okręgu. Chciałbym, żeby pan tą część od torów do Kaliskiej także uwzględnił w planie remontu. Kolejna sprawa to tablica pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej. Bardzo szczytna idea, wszyscy byli tu zgodni. Byłem częściowo przy ustaleniach odnośnie finansowania tej tablicy. Wszyscy członkowie komitetu, czyli pani poseł Domicela Kopaczewska, pan poseł Zbonikowski, pani starosta, z tego co pamiętam, powiedzieli, że są zgodni co do tego, że będą wspólnie finansowali tą tablicę. Więc jeżeli były osoby, które chciały wspólnie finansować tą tablicę, dlaczego pan pełnym gestem wydał 15 tysięcy z Urzędu Miasta na montaż i wykonanie tej tablicy? Tym bardziej, że sponsorzy wykonania tablicy byli i chcieli ten koszt ponieść. No już taką drobną rzeczą jest to, że w trakcie od ostatniej sesji podczas remontu parkingu pod mostem została uszkodzona i zniszczona kanalizacja zabytkowa, też, która była wykopana. Tam chyba koparkami się ktoś za to zabrał, ale chyba koparkami za zabytki nie powinno się zabierać. Więc nie wiem, czy pan panuje, panie prezydencie Pałucki, nad wykonaniem pewnych działań.
Tak przypuszczam, że tak na zakończenie ten orlik, który jest na południu zrobiony i już technicznie jest oddany do końca, ale nie jest jeszcze oddany do użytkowania mieszkańcom, nie ma tam odpowiedniego nadzoru, zapewne czeka na jakieś wybory, ale myślę, że mieszkańcy chcieliby już teraz korzystać z tego orlika, a na te wybory nie czekać. Więc trochę tych pytań się zebrało. Myślę, że na pewno jak zwykle pan odpowie w pełni na temat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan radny Bieńkowski, specjalista od budowy dróg i przedsiębiorczości. Dziwię się, że tak szybko zginęła firma, która pana zatrudniała jeszcze w czasie wyborów, a którą pan kierował. Tak pan sprawnie kierował, że firma zginęła i jak będę słuchał pańskich porad, to tak samo by miasto skończyło. Ponadto opowiada pan rzeczy, które w ogóle nie mają żadnego związku z punktem porządku obrad, który w tej chwili jest rozpatrywany. Natomiast jeżeli chodzi o tablicę ofiar, to opowiada pan brednie w dwóch płaszczyznach. Pierwsze, na spotkaniu u pana prezydenta Jacka Kuźniewicza, który mnie zastępował, osoby, które pan był łaskaw wymienić, nie złożyły żadnej deklaracji finansowej. Nie złożyły żadnej deklaracji finansowej. Podkreślam to z całą mocą. Wymienił pan prawidłowo osoby, które były, tylko że nikt nie zdeklarował złożenia żadnych środków. Raz. A dwa. Proszę mi pokazać, gdzie z Urzędu Miasta zostały przeznaczone i wypłacone środki za tą tablicę. A więc proszę nie wprowadzać społeczeństwa w błąd, że Urząd Miasta wyasygnował z budżetu miasta pieniądze na tablicę poświęconą tragedii smoleńskiej. Przynajmniej proszę przy okazji tragedii, nad którą powinniśmy wszyscy pochylić czoło i przede wszystkim ciszą i szacunkiem dla tych osób, które zginęły, uszanować to, co się stało, a nie opowiadać brednie i podburzać społeczeństwo, że wydawane są publiczne środki na ten cel. Trochę pokory w obliczu śmierci tak licznej grupy osób bardzo Polsce zasłużonych. To już nawet nie jest kabaret, żeby wokół takiej tragedii robić taki cyrk.
Bieńkowski jako ostatni, bardzo proszę, kończymy ten punkt.
Panie prezydencie, pana agresja chyba wynika z tego, że pytania są niewygodne. Co do tego, czy ten punkt jest odpowiedni do takich pytań, uważam, że okres międzysesyjny można zamknąć w ogóle brakiem pytań, bo powie pan, zaczął się tego dnia, skończył się tego dnia i nie będziemy mieli o co pytać. Wszelkie wycieczki osobiste w moim kierunku są trochę niepoważne, dlatego że ja do pana wycieczek osobistych nie robię. Gdyby pan chciał sprawdzić, czy firma, w której pracowałem, cały czas działa, to zapraszam 300 metrów dalej na Plac Wolności, chyba że pan się nie porusza po tym mieście i ta firma nadal działa. Nie chciałbym pana nazywać specjalistą od czegoś, bo też parę słów mi się nasuwa na język, ale takich wycieczek jak pan robi, nie będę robił. Tak jak zakończyłem moje pytania, chciałbym prawdziwych odpowiedzi, a nie agresji. No, agresja chyba jest oznaką strachu lub niewygodności tych pytań. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Radny Sławomir Bieńkowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, wydaje mi się, że konwent seniorów to jest element, który powinien pan uwzględnić w swoim zestawieniu, a pan go nie uwzględnił. Możliwe, że dlatego, że na konwencie seniorów nie był pan zainteresowany dopuszczeniem do punktu obrad w dyskusji na temat zwiększenia dochodów miasta z majątku miejskiego. Jednocześnie nie miał pan żadnych przeciwwskazań, żeby dopuścić punkty, które obciążają miasto w postaci kredytów, obligacji, ale punktu, który miałby wywołać dyskusję na temat zwiększenia przychodów miasta, pan już nie był zainteresowany. A druga sprawa, chciałbym zauważyć, że z informacji, które posiadam, 26 kwietnia pan prowadził razem z radnym Kukuckim dyżur indywidualny, czyli nie było pana razem z standardowym radnym, bo pan przecież jest przewodniczącym, ale pan przyjmował w pokoju oddzielnym, tak samo jak radny Kukucki i z tego co wiem, do końca dyżuru pana wpisów w zeszycie nie było, że pan jest. I proponowałbym jednak, żeby dyżury radnych panowie wykonywali razem z innymi radnymi, a nie traktowali się jako elita, która prowadzi dyżury indywidualne. Dziękuję.
Radny Krzysztof Kukucki.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, mamy <clears throat> do czynienia z procesem robienia z naszej Rady cyrku, a w tym cyrku mamy do czynienia Już rolą błazna, którą pan radny Bieńkowski zdaje się sobie sam przypisał, dlatego że takiej ilości bzdur, takiej ilości głupot, jakie dzisiaj padły tutaj z tej mównicy ze strony pana Bieńkowskiego, już dawno nikt nie słyszał. Panie Bieńkowski, proszę łaskawie przygotowywać się do sesji, a nie z mównicy nawoływać, tak jak pan radny Jarzębowski mówił, najpierw do łamania ustawy, później opowiadając bzdury mieszkańcom Włocławka, że tablica poświęcona ofiarom smoleńskim została sfinansowana ze środków miasta, bo to bzdura jest. Tak samo jak i z dyżurem moim, bo tak się czasami składa. Nie wiem, może pan tego nie doświadczył, być może to wynika z poziomu zaufania, jakim pana wyborcy obarczają, ale ja mam dość często sytuację taką, że na dyżur na ogólny, który odbywam poza moimi indywidualnymi dyżurami, które ponad te urzędowe dyżury odbywam, przychodzą ludzie i chcą rozmawiać o prywatnych, bardzo często delikatnych sprawach indywidualnie, nie w obecności wszystkich, tylko indywidualnie. I jako radny mam obowiązek, nie tylko potrzebę własną, ale obowiązek wysłuchania takiej osoby. Tak właśnie było w przytaczanym przez pana przykładzie i proszę weryfikować najpierw informacje, a później zabierać głos publicznie. Dziękuję, bo inaczej robi pan się błazna. Dziękuję.
Bardzo proszę, radny Bieńkowski, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Komendancie, ja uważam, że policja robi to, co ma robić w ramach swoich obowiązków i możliwości finansowych, ekonomicznych i osobowych. I tu do policji nie mam pretensji. Bardziej kierowałbym do Zarzuty czy sugestie do pana prezydenta Pałuckiego, który jak widać nie jest zainteresowany dzisiaj tą dyskusją, bo go nie ma. Dlatego, że wzrasta ilość kradzieży mienia i ten wzrost jest z 868 w 2008 roku do 1039 w 2010 roku. Przy spadającej wykrywalności, ale ta wykrywalność jest na granicy błędu statystycznego, jeżeli chodzi o porównanie do poprzedniego roku. No, przerażający jest wzrost ilości włamań, bo to jest z 407 w 2008 do 776 w 2010. No też niezbyt ciekawie wygląda, jeżeli chodzi o pobicia, bo tu wykrywalność z kolei spada o 20%, czego nie można już uwzględnić w ramach błędu statystycznego. Te wskaźniki są rosnące, mimo tego, że ilość mieszkańców jest malejąca w tym mieście w ciągu ostatnich 3 lat. I tu, tak jak mówiłem, policja robi to, co może robić i uważam, że robi to dobrze, ale dużą zaletą w pomocy w ściganiu przestępstw, a nawet zapobieganiu przestępstw, szczególnie takich jak rozboje czy pobicia, byłby monitoring miejski, bo ten monitoring miejski powodowałby po pierwsze strach przestępców przed rejonami objętym monitoringiem, a także pewnie ułatwiłby skompletowanie materiału dowodowego, co byłoby dużym plusem w przypadku zmniejszenia ilości rozbojów. No co do ilości włamań, także uważam, że monitoring byłby elementem, który by bardzo pomógł. No i jeszcze jedna rzecz. Niebezpieczna ulica Kaliska. Osiedle, na którym zwiększa się przestępczość do 106%, znaczy o 6% wzrasta, jest to południe. Panu prezydentowi Pałuckiemu chciałbym jeszcze raz przypomnieć o tym, że to jest jego okręg wyborczy. I z drugiej strony chciałbym przypomnieć, że wielokrotnie też prowadziłem z nim rozmowy na temat monitoringu, czy w interpelacjach o tym monitoringu mówiłem, a to jest element, który by znacząco zwiększył bezpieczeństwo w tym rejonie. Z przestępstw przeciwko mieniu było 1229. Nawet gdyby liczyć, że jest to 1229 wybitych szyb na przystanku, to myślę, że koszty usuwania tych uszkodzeń, które zostały z powodu wandalizmu spowodowane, będą niższe niż, znaczy będą równoważyły instalowanie paru dziesięciu kamer monitoringu. I to jest taki wniosek z tego. Myślę, że miasto, szczególnie w instalacji monitoringu, mogłoby ten wkład w poprawienie poczucia bezpieczeństwa i bezpieczeństwa w mieście swój zrobić za relatywnie niedużą kwotę, która też się zwróci w mniejszych aktach wandalizmu. Jedno jest zastanawiające dla mnie i chciałbym tu uzyskać odpowiedź od pana komendanta co do wyborów samorządowych w 2010 roku. W pierwszej turze wyborów samorządowych Było o 30% więcej samochodów i funkcjonariuszy zatrudnionych czy zaabsorbowanych tą sprawą. W drugiej turze było 30% mniej. Lokali wyborczych, wyborców było tyle samo. Czym był spowodowany to mniejsze zaangażowanie policji w drugiej turze wyborów? Też jestem zdziwiony tym, że nie odnotowano żadnych znaczących incydentów wyborczych, chociaż sygnały takie spływały i to nie tylko od lokalnej telewizji, tak jak tu stwierdzono. Szczególnie dlaczego ta druga tura nie była pod takim nadzorem jak pierwsza tura. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, radny Sławomir Bieńkowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, mam nadzieję, że panu radnemu Kukuckiemu już emocje opadły i w związku z tym zgodnie z zasadami kultury obowiązującymi oczekuję przeprosin. Mam nadzieję, że takie przeprosiny spowodują, że wrócimy do poziomu, jaki powinien prezentowany na tym, a nie będziemy się uciekali do pewnych inwektyw, które pan użył. No i myślę, że tak powinno w ramach kultury się to odbywać. Dziękuję.
Bardzo proszę, radny Krzysztof Kukucki.
Panie radny Sławomirze Bieńkowski, no muszę pana przeprosić. Muszę pana przeprosić, że zająłem się pana osobą, bo faktycznie nie warto, bo mieszkańcy na pewno będą prawidłowo potrafili ocenić to, że przychodzi pan na sesję nieprzygotowany, że mówi pan rzeczy, które nie mają większego kontaktu z rzeczywistością, więc faktycznie nie będę się panem dłużej zajmował. Dziękuję.
Dziękuję. Radny Kaźmierczak, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowni państwo. Ja sobie przypominam taką sesję listopadową z zeszłej kadencji, gdzie mówiłem o środkach na zabezpieczenie, na obchody beatyfikacji księdza Jerzego i w ferworze takiej dyskusji zdarzyło mi się powiedzieć coś, co prezydent bardzo się obruszył. Ja również nie uważałem, że to jest coś obraźliwego, natomiast dla czystości takiej debaty, jeśli prezydent rzeczywiście poczuł się dotknięty, a nie było to moim celem, ja oczywiście miałem odwagę wstać i powiedzieć przepraszam.
Prezydent zachował się bardzo ładnie również, uznając te przeprosiny za przyjęte. Bardzo atmosfera się zmieniła wtedy i wydaje mi się, że to wymaga pewnej odwagi, ale i kultury. I nie jest to aż tak niezwykłą rzeczą kogoś przeprosić, kto może się czuć nieraz dotknięty przez słowa, którymi nie mam zamiaru tego zrobić. Ale jeśli tak jest, no to trochę wymaga jednak pewnej odwagi cywilnej i tak jak powiedziałem, kultury. No nie chcę tu umoralniać nas wszystkich, natomiast dla dobra takiej debaty wydaje mi się, że takie gesty warto nieraz wykonać, nie czując się rzeczywiście nieraz w takim sensie, że kogoś rzeczywiście chcieliśmy obrazić czy cokolwiek innego, ale tak jak powiedziałem, do tego trzeba troszeczkę klasy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie Andrzeju.